Pacjent zemdlał na stacji metra. Po tym zdarzeniu zgłosił się do swojego lekarza i na EKG wyszło to. Wiesz, co to takiego? Mamy tu wolną pracę komór, ale to nie wszystko. To, co najważniejsze, to że mamy tu dwa kompletnie niezależne rytmy. Rytm zatokowy i znacznie wolniejszy rytm zastępczy z węzła przedsionkowo-komorowego. Wiesz już, co to takiego? Zanim Ci powiem, to dam Ci tylko znać, że żeby szybko rozpoznawać tego typu patologie, potrzebny Ci jest trening. I my mamy coś dla Ciebie. Jest to EKG Trening, czyli nasza książka oparta na 50 przypadkach klinicznych, na bazie których omawiamy wszystkie patologie, które musisz znać. Przypominamy Ci podstawy, podsumowujemy kryteria i dajemy protipy, które ułatwią Ci interpretację w przyszłości. Jeśli brzmi to dobrze, to wpadnij na ekgpopolsku.pl, gdzie do końca tygodnia książka jest jeszcze w niższej cenie. Wracamy do przypadku. Więc jest to blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia. Pacjent został skierowany na kardiologię, gdzie miał wszczepiony stymulator. Blok trzeciego stopnia ma dwie charakterystyczne cechy. Po pierwsze, mamy dwa kompletnie niezależne rytmy. I wiemy to dlatego, że między załamkami P a zespołami QRS kompletnie nie ma żadnego związku i odstępy PQ są kompletnie różne. I druga sprawa to jest to, że częstość zespołów QRS jest niższa niż częstość załamków P. I to w zasadzie tyle. Dajcie znać, o czym chcecie kolejne filmy i nie zapomnijcie o książce.